Drogi nasze weź, my zapalimy zamiast zła szczęśliwe ognie naszych serc.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Grupa pomarańczowa z Katedry Kaliskiej pozdrawia księdza biskupa. Zachęca do nas, do pielgrzymowania razem z naszą grupą, zestaw pielgrzyma podstawowy i zapewniamy o modlitwie. Grupa katedralna w sposób szczególny chce modlić się za księdza biskupa i za cały Kościół.
Bardzo miło. Bardzo dziękuję księdzu kapelanowi Dominikowi za dobre słowa powitania. Chciałbym pozdrowić wszystkich katedralnych pielgrzymów i tych katedralnych prawdziwych, i tych, którzy dołączyli do katedry. Dzięki, że jesteście. Szliście bardzo szybko. Oszczędzajcie siły, proszę, bo jeszcze kawałek jest. Za chwilę zaczną się górki, więc proszę uważać, ale chciałbym, słuchajcie, bardzo podziękować, że jesteście. Życzyć wielu sił, ale też pięknych i ważnych przeżyć duchowych, bo czas pielgrzymki to czas ważnych doświadczeń, takich osobistych, ale też takich doświadczeń bycia razem. Wspierajcie się, proszę, żeby wszyscy mogli szczęśliwie i zdrowo dojść. I proszę też, żebyście modląc się pamiętali i o swoich sprawach, swoich intencjach, ale także o tych wszystkich sprawach, którymi żyjemy w naszej diecezji, w Kaliszu, w naszych rodzinach. Pamiętajcie o nas i w czasie drogi, i w czasie już pobytu na Jasnej Górze. Także niech ten czas będzie piękny i błogosławiony. Niech Wam Pan Jezus błogosławi. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech... To idźcie, odpocznijcie trochę teraz po tym marszobiegu i ruszamy w drogę.
Bardzo dziękujemy księdzu biskupowi. Ruszamy i ja powiem tylko, co tam musimy dojść jeszcze do straży.
Szczęść Boże, kłaniam się. Co? Dobrego ducha. A tu macie całe modlitwy. O, szczęść Boże. Siły jeszcze. Witajcie, szczęść Boże. Kłaniam się. O, tutaj są.
Moi drodzy, jak ktoś jeszcze uzupełnić dane, inne rzeczy związane z
Pokój dobro! Jak miło! Niech będzie pochwalony Chrystus. Pokój dobro. Kto przyszedł? Gotard czy Franciszkanie?
Jedni drudzy.
A to witam serdecznie grupę gotardowo-franciszkańską. Dziękuję, że jesteście. Widzę, że pełni dobrego ducha póki co. Póki co. To życzę, żeby ten dobry duch dalej wam towarzyszył. Życzę wielu sił na te pielgrzymkowe zmagania i tak z serca życzę, żeby to był dla was, dla każdego i każdej z was dobry, taki ważny czas. Takich pięknych doświadczeń bycia razem, wzajemnego wsparcia, mierzenia się z drogą, ale też taki czas takich pięknych doświadczeń ducha. I niech to będzie dla was taki czas dobry, ważny, poruszający, ale też jakoś dodający ducha i otuchy na te wszystkie różne nasze codzienne rzeczy. Proszę, pamiętajcie też o pięknej modlitwie, także takiej wstawienniczej, żeby modlić się i za siebie, ale pamiętajcie też o sprawach naszej diecezji, miasta, naszych rodzin, domów, naszej ojczyzny. Orędujcie proszę za nami. Niech dobry Bóg wam błogosławi, więc trzymajcie się i podobno ma być cieplutko, więc ufam, że wszyscy są zwarci i gotowi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Za życzenia dziękujemy, za błogosławieństwo dziękujemy. Duchowo otrzymaliśmy, ale materialnie nic, więc śpiewamy. A w tej chałupce sami gołodupce, sami nic nie mają i nam nic nie dają. Idziemy!
Mój Boże, kochany.
Jakby ojciec mnie nie znał.
O, księże Michale, miło zobaczyć. Witajcie z Panem Bogiem. Trzymajcie się mocno, wielu sił życzę. Witamy białą grupę już tak z dobrym duchem idziecie. Idziemy z przyjemnością. Tempo nabraliście już? Pozdrawiam serdecznie białą, miłosierną grupę, co? O, jest już ksiądz Mateusz.
Niech będzie pochwalony księże biskupie Damianie, parafia Miłosierdzia Bożego, Grupa Biała z księdzem proboszczem, biskupem Janem, którzy tutaj też wędrują z nami.
O, to miło.
Jesteśmy w gotowości do tego, żeby wyruszyć do Matki Bożej i prosimy o błogosławieństwo.
Bardzo serdecznie pozdrawiam całą białą grupę wraz z i kapelanem, i z duszpasterzami, z księdzem proboszczem. Dzięki, że jesteście. Dzięki, że tylu was ruszyło na drogę i do dzieła. Przed wami długa droga. Życzę wszystkim, żeby to był piękny i ważny czas. Czas bycia razem, ale także czas takich różnych doświadczeń duchowych, wewnętrznych. Proszę, wspierajcie się na tej drodze. Zapowiadają, że ma być cieplutko, więc tym bardziej proszę na siebie uważać, żeby wszyscy szczęśliwie i zdrowo doszli do Częstochowy. Proszę siły swoje jakoś gromadzić, żeby dobrze je rozłożyć. Więc życzę na ten czas błogosławieństwa. Proszę też wszystkich o modlitwę. Rozumiem, że każdy niesie różne swoje sprawy, intencje. Proszę też pamiętajcie o całej naszej diecezji, o rodzinach naszych, o naszej ojczyźnie i stawiajcie się także w tych ważnych sprawach. Myślę, że modlitwa pielgrzyma zawsze ma takie szczególne, ważne znaczenie przed majestatem Bożym, więc prosimy o tę modlitwę. Życzę, żeby wszyscy zdrowo i szczęśliwie doszli i niech na ten czas drogi towarzyszy wam Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Chrystus. To do wczesnego spotkania. Odpocznijcie trochę, żeby dobrze ruszyć już na taką całą petardą.
Ruszamy dalej. My wychodzimy o 9:10, także idziemy za krzyżem. Biała grupa rusza. Zapraszamy.
Szczęść Boże, witajcie. Dobrego ducha i trzymajmy się. O, dzięki, dzięki. Bardzo miło. Wzajemnie, a wam niech się dobrze idzie. Dziękuję, szczęść Boże. To wszyscy są tutaj z Asnyka i okolic?
No, okolice też.
Szczęść Boże. O,
Pamięcina gdzieś tutaj.
witajcie. O, szczęść Boże.
Pani Mariolka, taki spiritus movens.
Tak, tak.
Jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Bardzo serdecznie witamy księdza biskupa.
Pokój, dobro. Witajcie, szczęść Boże. Jak miło zobaczyć. Szczęść Boże, witajcie wszyscy, chodź.
Księże biskupie, może właśnie mikrofon.
Tak. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam grupę oriońską, biało-żółtą. Dzięki, że jesteście. Cieszę się, widzę, że ojciec Sylwester na nowo wrócił na trasę, już teraz prowincja, więc cieszymy się tym bardziej, że ojciec jest z nami.
Prowincjał.
Słuchajcie, życzę wszystkim dobrego ducha, wielu sił. Cieplutko będzie, więc tym bardziej życzę wielu sił. Trzymajcie się w drodze, proszę. Niech to będzie taki ważny czas dla was. Życzę z całego serca ważnych doświadczeń, przeżyć i nabierzcie ducha, żeby potem z dobrym duchem i z nadzieją wrócić. I też bardzo proszę o modlitwę. Módlcie się proszę w waszych intencjach, tych osobistych, ale także pamiętajcie o naszej diecezji, o ojczyźnie naszej, o naszych rodzinach. Wielu sił życzę na tę drogę. Niech to będzie dla was ważny i błogosławiony czas. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Księże biskupie, mamy tutaj taki prezent dla księdza biskupa, koszulkę grupy biało-żółtej.
Ojejko.
Właśnie przeżywamy w naszym zgromadzeniu rok maryjny, dlatego też tutaj jest takie hasło Matka Boża, zdrowaś Mario naprzód, to jest hasło świętego Alojzego Orione.
Ale to nie jest... Matka Boża.
Oczywiście pamiętamy o tym głównym haśle, naucz nas się modlić. Wręczamy koszulkę, ksiądz biskup staje się naszym pielgrzymem grupy, najlepszej grupy biało-żółtej.
A, dziękuję.
Pozdrawiamy, dziękujemy za błogosławieństwo i oczywiście będziemy pamiętać we wszystkich tych modlitwach. Jest jeszcze też również wydana specjalnie kartka na tę okazję z życzeniami dla księdza biskupa i od naszych pielgrzymów.
Ojejku. A, dziękuję. Bardzo miło.
Pozdrawiamy naszych kierowników, tutaj serdecznie wszystkich kapłanów i do zobaczenia na Jasnej Górze.
I w drodze.
I śpiewamy z radością. Księże biskupie, tu jeszcze herbata.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan.
Ojejku, dziękuję. I Nazaret też idzie?
Weselmy się, weselmy się i
To niech... O, szczęść Boże.
Ja idę tylko do Lisa, a jestem w złotej grupie.
radujmy się w nim, i radujmy się w nim.
Tak, dziękujemy.
Oto jest dzień, który dał nam Pan.
Dużo siły.
Super okej. Różowo-niebieska, różowo-niebieska, różowo-niebieska,
I co?
różowo-niebieska, super okej.
Szczęść Boże.
Różowo-niebieska wita księdza biskupa.
A, serdecznie proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Mieliśmy to przećwiczone. Jeszcze raz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
117 osób od świętego Józefa się melduje, plus ci, którzy się dołączyli po drodze. Wszyscy pozdrawiamy księdza biskupa i prosimy o błogosławieństwo dla naszej grupy, dla całej tej pielgrzymki. Proszę też o bezpieczeństwo. I jeszcze od ofiarodawcy, od pana Andrzeja Garcarka chcieliśmy na księdze biskupa ręce złożyć taki krzyż, krzyż ołtarzowy, który będzie towarzyszył nam w czasie tej pielgrzymki, na tych mszach świętych polowych, żeby był taki właśnie nasz pielgrzymi, ten, za którym idziemy, ten, który nas ma prowadzić, Jezus Chrystus na krzyżu, dla tej miłości, tej miłosierdzia.
Bardzo serdecznie pozdrawiam. Niech będzie pochwalony Chrystus. Jeszcze raz.
Na wieki wieków.
Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, którzy wyszli od świętego Józefa i maszerują do Matki Bożej. Dzięki, że jesteście. Dziękuję księdzu kapelanowi Łukaszowi za dobre słowa pozdrowienia. Życzę wielu, wielu pięknych i ważnych przeżyć. Niech ten czas będzie dla każdego i każdej z was dobry, błogosławiony i owocny, żeby nabrać ducha. Wróćcie proszę, inni, umocnieni z dobrym duchem. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy wam w drodze. Niech dobry Bóg wspiera, doda sił, żeby bezpiecznie dojść i wrócić. Będziemy na was czekać. Przedtem jeszcze spotkamy się w różnych miejscach. I proszę też o modlitwę w różnych ważnych intencjach naszej ojczyzny, naszej diecezji, naszych rodzin. Pamiętajcie proszę na tej pielgrzymce nie tylko o sobie. Niech Boże błogosławieństwo zawsze wam towarzyszy. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Idźcie w pokoju, ale już idźcie. Szczęść Boże, dziękuję, że jesteście. Nie, już tam nie dziękuj, panie, jedynie to...
Dacie radę? Trzymajmy się. Wielu sił. <laughs> Szczęść Boże. Szczęść Boże.
My tylko odprowadzamy najfajniejszą rodzinę naszego przedszkola.
I co? Cała ekipa?
Serdecznie.
Ale idziecie całą drogę, dacie radę?
Ale idą już co roku chodzą.
Proszę? No to bądźmy dobrej myśli. Niech siostry mocną radość.
Buduje się nowy kościół, który wnoszą księża sercanie wraz ze swoją wspólnotą parafialną. Grupa Błękitna, bardzo serdecznie ich witamy. Za chwilkę słowo do tych pątników skieruje biskup kaliski Damian Bryl, a my słyszymy już radosny śpiew.
Bo ty jesteś królową nieba, można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, la la la. Bo ty jesteś najpiękniejsza, najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba.
Pozdrawiam serdecznie Błękitną Grupę. O, szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Chrystus. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że tak odważnie i radośnie ruszyliście. I póki co widzę takie uśmiechnięte twarze, czyli dobry duch jeszcze, rozumiem, jest. Górki są dopiero przed nami, więc... Ale trzymajcie się proszę. Wielu sił życzę w drodze. Nie zważajmy się przeciwnościami. Pielgrzymka wymaga wytrwałości, więc o tę wytrwałość proszę. Ale chciałbym życzyć, żeby to był dla Was ważny czas. Takich pięknych przeżyć, doświadczenia bycia razem, ale też także takich doświadczeń głębokich, duchowych, wewnętrznych. Niech to będzie piękny i błogosławiony czas i niech tak doda ducha, żeby z nadzieją i z dobrymi myślami wrócić z powrotem. Proszę też o modlitwę w intencjach naszej diecezji, naszych rodzin, też naszej ojczyzny. Ważne jest, żeby na pielgrzymce pamiętać nie tylko o sobie, żeby mieć otwarte serce, wspierać tych, którzy obok idą, ale myśleć o tych, którzy w domu zostali. Niech dobry Bóg wam błogosławi, drodzy. Niech to będzie piękny czas. Pan z wami.
Tak?
Że księdza biskupa. Chcemy, Grupa Błękitna, do Matki Bożej pomodlić się właśnie w tej intencji też idziemy pomodlić się za naszą parafię, za diecezję, także za wszystkich naszych księży, no i za księża biskupa. Prosimy jednocześnie, chcemy ofiarować taki medalion, tutaj różaniec w Medjugorje. Prosimy o modlitwę za nas i za całą parafię.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za piękny prezent, piękny różaniec i będę także razem z wami modlił się z wami i za was. To niech błogosławieństwo Boże zawsze będzie wam blisko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Chrystus. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Dzięki.
9:15 wyjście.
Odpocznijcie trochę i potem już całą petardę. Dziękujemy, szczęść Boże, dziękuję. O tu cała widzę jest, cały ekwipunek. Dziękuję, szczęść Boże. O, to jak to godzina.
My teraz dzisiaj.